Cześć, Piotr Gmerek, H D T V Polska. Jesteśmy już trzeci dzień na targach I F A, dotarliśmy właśnie na stoisko Philipsa. E, no i ta największa wiadomość, która pojawiła się wczoraj na konferencji, czyli premiera telewizora O L E D. W końcu firma Philips wprowadza telewizor O L E D do swojej oferty. Jest to na razie model pięćdziesięciopięciocalowy. E, wszystkie szczegóły na temat tego telewizora znajdziecie na naszej stronie. E, my nawet przed chwilą bardzo fajny wywiad przeprowadziliśmy z jednym z inżynierów, więc też możecie ten film, e, zobaczyć na naszym kanale. Natomiast ogólnie, no co tutaj mówić, słuchajcie, no jest to praktycznie najlepszy telewizor na rynku, jaki jest w tej chwili. Właściwie o każdym OLEDzie tak mówimy. E, idealna czerń, e, co w tej chwili widać. Widzimy tu też kolory. E, no właśnie, słuchajcie, jeżeli chodzi o te kolory, to na pewno zauważyliście, że z tyłu pojawił się ambilight, <laughs> więc w tym momencie można spokojnie powiedzieć, że jest to pierwszy rzeczywiście na rynku i na świecie w ogóle tak telewizor O L E D z systemem ambilight. Działa, jest to trójstronny ambilight, e, i naprawdę fajne wrażenia, tak? Są fajne wrażenia, dodaję, mm, e, szczególnie w OLEDzie, e, na pewno zda to egzamin, ponieważ jest to telewizor rzeczywiście do kina domowego, a jak wiecie, bardzo dobrze jest podświetlić sobie, szczególnie w nocy, jak oglądamy w pokoju, jakąś lampką telewizor czy jakimś światłem ciepłym. No i tutaj bez problemu takie coś możemy zrobić, bo mamy budowane. Telewizor oczywiście wspiera technologię Ultra H D w pełni, czyli posiada rozdzielczość, e, cztery K, posiada H D R-a, e, osiąga jasność, tak jak się dowiedzieliśmy, między pięćset a siedemset, y, kandeli, czyli też nitów. E, wierzymy w to, widzieliśmy rzeczywiście, mm, tak jest, jak porównywaliśmy to, e, z L G. No i oczywiście wspiera też szeroki gamut, czyli szeroką paletę, e, barw. Szkoda tylko, że wersja pięćdziesięciopięciocalowa, ale mam nadzieję, że, mm, e, w przyszłości pojawią się jakieś większe telewizory z tym. I jeszcze system operacyjny. Jeżeli chodzi o system operacyjny, to też jest to ciekawostka, dlatego że mamy tutaj Android w wersji sześć zero, czyli w ogóle pierwszego OLEDa też opartego na systemie Android, czyli Ambilight i Android. Jest to na pewno ciekawe wyróżnienie względem innych OLEDów i innych producentów, które są, e, na rynku. Okej. OLEDa mamy za sobą, mam nadzieję, że niedługo trafi do naszej redakcji. Idziemy do drugiego bardzo ciekawego telewizora z bardzo wysoką rozdzielczością.